Żyj dzisiaj. Nie odkładaj niczego na jutro, bo nie wiesz, czy jutro będzie. Ale jest dzisiaj. Jest teraz. Możesz korzystać z tego. Korzystaj z każdego dnia tak, jakby miał być ostatnim. A gdy nadejdzie ten ostatni, to będziesz bardzo zadowolony ze swojego życia. Będziesz miał poczucie, miała poczucie, że wykorzystałeś życie na maksa. Będziesz czuła się spełniona, będziesz czuł się spełniony. Dzisiaj. Teraz. Wiadomo, że są obowiązki. Trzeba coś tam zrobić, dowieść w terminie. Okej, sprężmy się i pójdźmy na zachód słońca. Dzisiaj, nie jutro. Teraz. Róbmy to, na co mamy największą ochotę. Zaczynajmy od tego, co jest najważniejsze. Taka przypowieść, opowieść, anegdota, że profesor pyta studentów, jak zmieścić do słoika kamienie, piasek, mniejsze kamienie, duże kamienie, od czego zacząć? No i tam testują, próbują, sypią piasek, potem inne kamienie. No, rozwiązanie tej anegdoty opowiadam może nie tak barwnie jak w oryginale, ale chodzi o to, żeby zacząć od największych kamieni, od tych najważniejszych rzeczy. Później ewentualnie gdzieś w te szczeliny sypią się małe kamyczki. Jeżeli będziemy jeszcze mieli ochotę i potrzebę, zawsze możemy dosypać piasku, zalać to wodą. Ta drobnica zawsze się zmieści, a jeżeli zaczniemy od drobnicy, to już często nie starcza czasu, przestrzeni na to, co najważniejsze. Trzeba zacząć od najważniejszego, od tego, co nas najbardziej uszczęśliwia. Każdy wie. Jeden kocha centra wielkich miast, tam się czuje jak ryba w wodzie, drugi zachody słońca w górach, trzeci nad morzem. Każdy niech sobie wybierze cokolwiek lubi i niech na maksa z tego korzysta, pełną piersią, każdą wolną chwilę. W zależności od możliwości, takie jakie ma, niech to wykorzystuje po prostu dzisiaj, bo nie wiesz, czy będzie jutro. Ale dzisiaj jest, jest teraz. Warto. Ale tutaj piękny samolot, taki bąk lata potężny. Może nawet będzie w kadrze. Super, przyroda jest piękna. Dzisiaj osa jadła ze mną lody. Lody bananowe, bardzo polecam. Tak więc korzystajmy z tych łakoci życia. Doceniajmy to, a będziemy mieć tego jeszcze więcej.
Radość na maksa. Uwielbiam jeździć po lesie. Uwielbiam jeździć po piasku. Super, po prostu coś pięknego. Ja dzisiaj upał przez cały dzień. Teraz troszeczkę chłodniej się zrobiło. A troszeczkę, nadal około 30. Nie ma to jak się dobrze dotlenić przed snem. Czuję się bardzo szczęśliwy. Przeogromnie. A zaraz będę spał w namiocie. I mam nadzieję, że obudzę się o 3 rano, 3:20. Godzina mocy. Wtedy świat się budzi i wszystko jest piękne. Ale cudownie.